Przed nami kolejny zawodnik, wydaje mi się, że czwarty, który za chwilę będzie dobiegał do mety. Spróbujemy go zapytać, jak mu się biegło, jeśli zobaczymy, czy będzie w stanie odpowiadać. Dzień dobry, jak się panu biegnie?
Dobrze, dobrze.
Słyszeliście państwo, mówi, że dobrze, chociaż to jest już końcówka, ma za sobą czterdzieści dziewięć kilometrów i prawie cztery tysiące przewyższeń. Biegnie, no i my jesteśmy na drodze do Kuźnic, na takim jednym z łatwiejszych odcinków, ale widać, że, że zawodnik ma jakieś problemy. Być może rozwiązane buty po prostu. Warto je zawiązać rzeczywiście, żeby się nie, nie przewrócić. Proszę Państwa, sytuacja jest taka, że ten pierwszy zawodnik pojawił się na mecie no już jakiś czas temu, myślę, że około czterdziestu minut temu i w sporych odległościach za nim bardzo powoli po-, pojawiają się kolejni zawodnicy. Widzieliście Państwo, wydaje mi się, że czwartego zawodnika. Czekamy, może jeszcze ktoś będzie biegł. My jesteśmy w Kuźnicach, właściwie pod kolejką na Kasprowy Wierch. Tutaj wagonik przejeżdża nad drogą prowadzącą na Kalatówki. Ta droga jest wybrukowana kamieniami. O, jest już kolejny zawodnik i to jest prawdopodobnie jeden z łatwiejszych, jeden z łatwiejszych szlaków w tym biegu. Choć i tak jest dosyć trudny, bo trzeba uważać tutaj bardzo. Na tych kamieniach na szczęście nie jest ślisko, więc zawodnicy świetnie sobie radzą. Tu mamy kolejnego, pewnie piątego zawodnika. Jak się biegnie, jak samopoczucie!
Świetnie.
To niesamowite, ale każdy po tych czterdziestu dziewięciu kilometrach mówi, że świetnie. Czyli to prawda, że w zdrowym ciele zdrowy duch i biegi podnoszą kondycję, pewnie nie tylko fizyczną, ale i umysłową, bo wszyscy w takiej kondycji również są. I popatrzymy teraz na góry troszeczkę, żebyście Państwo zobaczyli to, o czym mówili organizatorzy w naszym poprzednim wejściu na żywo. Rzeczywiście nad górami rano jeszcze była całkiem niezła pogoda, ale organizatorzy wiedzieli, że w południe może się zrobić sytuacja burzowa, dlatego skrócili trasę z sześćdziesięciu kilometrów do czterdziestu dziewięciu i to widać w tej chwili, jak nad szczyty tatrzańskie nadciągają burzowe chmury. No tymczasem zawodników jest niewielu w tej chwili na mecie, bo pięciu lub sześciu, a w tym biegu wystartowało około trzystu zawodników. Inni będą dobiegać w ciągu najbliższych kilku godzin, bo to takie są różnice, ale to, co najważniejsze dla tych zawodników i dla organizatorów, że żaden z nich już prawdopodobnie nie znajduje się na grani Czyli na tym miejscu, które jest bardzo niebezpieczne w razie burzy. Wszyscy już są poniżej grani, w dolinach, pewnie gdzieś może w Dolinie Małej Łąki, może w Dolinie Strążyskiej. I, i przebiegając przez ska- sarnie skałki, przechodzą na Kalatówki i z Kalatówek zbiegają tutaj do Kuźnic. Wszystko wygląda w Kuźnicach bardzo spokojnie. Turyści wychodzą w góry albo właśnie wracają z krótkich wycieczek. Tu jest dużo rodzin z dziećmi, bo to są takie tereny, w których spokojnie można sobie spacerować. Niedaleko na Kalatówki, do schroniska na Kalatówkach, gdzie to, to, to taki hotel górski wybudowany w okresie międzywojennym, ale zachowany w takim bardzo fajnym górskim stylu. Tam można smacznie zjeść, odpocząć i stamtąd wyruszyć dalej w góry albo wrócić tutaj do Kuźnic. To jest też baza wypadowa na Kasprowy Wierch. No i wiele, wiele innych miejsc w Tatrach. Czekamy na kolejnego zawodnika, może się pojawi. Chociaż jak Państwo widzicie, no te odległości między zawodnikami są duże. Wystartowało z Kuźnic trzystu zawodników, ale na metę wbiegają pojedynczo. My powoli będziemy kończyli naszą relację. Będziemy jeszcze widzieć się z Państwem około godziny osiemnastej, kiedy będzie miało miejsce oficjalne zakończenie zawodów. Gościem specjalnym tego zakończenia, osobą, która będzie wręczała medale i nagrody, jest zaproszona przez organizatorów Justyna Kowalczyk, nasza biegaczka narciarska, która nie tylko biega, ale też wspina się, uprawia turystykę górską, no i biega po górach również, nie tylko zimą, ale i latem, oczywiście latem bez nart. Także do zobaczenia około godziny osiemnastej.